Cześć, witajcie, witajcie na kanale RKF. Dawno nie było filmów. Dawno, co nie? Dzisiaj będziemy grali z... Przywitaj się.
Pijem.
No, będziemy grali z PM i dużo rzeczy się pozmieniało.
Pijem. Dzień dobry.
Ten serwer będzie dla wszystkich, ale będziecie potrzebowali tam paru modów, to potem na nowym kanale na Discordzie. Plus Team Polska, z którym kiedyś graliśmy, zamienia się w klan idiotów. Pio to potwierdzi. Tworzy się nowy kanał albo w tym, albo w następnym tygodniu zostanie stworzony, gdzie uwaga, dodamy piosenki, więc no, dużo.
Oczywiście.
On wam potwierdzi, że one są dobre.
<laughs> O, naprawdę. Naprawdę, trzeba czekać.
Ale dzisiaj będę oprowadzać go po tym metrze, bo on nie zna tego moda w ogóle. W ogóle go nie zna, bo nie oglądał, jak go prosiłem, poradników z niego, więc muszę to przesłać, ale aktualnie mu to pokażę. Więc wejdź na serwer.
Już, oczywiście.
Ja już się załadowałem. Ty już sobie dodawałeś, co nie? Dodawałeś sobie już pieniądze z Ticket Machina.
Mhm.
Więc chodź, pójdź za mną. O Jezu, jakie mam lagi. Zaczniemy od linii pierwszej. Chodź. O nie, odjeżdża nam. Kurde, odjechał nam. Czekaj, po drugiej stronie. Chodź jeszcze na chwilę za mną, bo po drugiej stronie powinno być coś. Nie, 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 nie idź, nie idź, nie idź. Chodź do mnie.
O.
Nie idź, nie jedź tą. Chodź do mnie. Pojedziemy tą stroną, bo tutaj były ten.
No, tak.
Tu były napisy. Patrz, wybiorę teraz nam piętro. Tam były napisy, kiedy będzie pociąg.
Jezus.
Czemu to nie działa? A, pewnie po prostu nie ma pociągu. Musimy trochę poczekać. A w tym czasie chodź za mną, teraz razem na Creative i zobaczymy całą stację. Więc, jak oceniasz tą całą stację?
Duże. Duże, ale by się jakieś sklepiki przydały tutaj u góry.
Tak, ale to po pierwsze to niezwykłe, a po drugie przecież tutaj każdy może sobie, i co będzie mieć Creative'a, dodać. Przecież tutaj na przykład, nie wiem, w tym miejscu będzie przejście do kolejnej linii, która pójdzie tam, na dole będzie do kolejnej, tutaj będą sklepiki i tak dalej, ale chodź, bo zaraz przyjdzie ten.
No. Ale a co jak widzowie staną się źli i nam na przykład spalą?
Przecież, człowieku, nie jestem aż tak głupi, przecież każdy, kto nie dostanie operatora, tylko każdy będzie mieć, jak to się nazywa, o, za 30 sekund. Każdy będzie mieć adventure, żeby nic nie mógł niszczyć.
Zobacz sobie na tą linię. Jest aktualnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć stacji i więcej raczej nie będzie, bo to jest po całym tym kontynencie. I masz... Na tej stacji możesz się przesiąść na koleje wysokiej prędkości, to będzie widać na drugiej linii. A także na tej linii można dwie linie łódek. I każdą zobaczymy, ale teraz chodź. Chodź, chodź, chodź.
O kurde.
I pójdziemy na sam przód tam, żebyś mógł oglądać. Chodź. Idziesz? No.
Idę, idę.
Żebyś mógł oglądać. Tu, no wejdź przez to. Wejdź przez to. Patrz. Ta stacja nie ma aktualnie wyjścia. Trzeba nad tą stacją popracować jeszcze. Bądź trochę bardziej z lewej. Na kolejnej stacji wychodzimy, bo jest przejście. Ale ta stacja nic nie ma, więc nawet nie wychodź. Trzeba ją całą jeszcze zbudować, więc to będzie na przykład twoje zadanie. Ale w następnych odcinkach, bo w tym odcinku... Pamiętajcie, to jest kolejna stacja. To jest modyfikacja, z której odcinek był najbardziej oglądanym odcinkiem. Chodź, wychodzimy z tej. Chodź teraz, tu chodź. Tutaj, chodź tutaj do windy. Do windy, gdzie ty? Kliknij Z i kliknij piętro 0.
No.
Kliknij piętro 0.
O.
O, jedziemy. A potem jeszcze ocenisz stację, zanim... I wysiadamy. Tam jest stacja łódek, ale czekaj. Chodź. Oceń najpierw stację. Podleć do góry i oceń najpierw stację.
No jest git, ale szczerze mówiąc mała i taka niezabudowana, więc trzeba będzie to zabudować.
Właśnie o to chodzi, żeby była taka niezabudowana zbytnio.
No to by...
Górę by zabudować, a mała ma być mała, bo tu ma być tylko przesiadka na łódki. Dobra, a teraz chodź do łódek.
O.
Chodź, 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 chodź. Wsiadaj. Zanim...
Da się?
No nie no! Czekaj, muszę wysiąść z tej łódki. Wsiądź do tej... Wsiadaj, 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 wsiadaj. Będziemy we dwójkę płynąć.
Jak tu wsiąść?
No wchodzisz w to. Wchodzisz. No i siedzisz. The next station, następna stacja to jest stacja na wysoko... Nie. No, o, widzisz, płyniemy. Będziemy płynęli z około 80 na godzinę. Trochę więcej. No i myślałem, że to jest po prostu większe morze. Tu nic nie ma. I wyjdź na chwilę. Chodź. I twoim zadaniem albo będzie zbudowanie w następnym odcinku, twoim zadaniem będzie albo, nie podlatuj już wyżej, albo zbudowanie tamtej stacji, o której ci mówiłem, albo zaczęcie budowania tutaj gdzieś linii kolejnej. Ale teraz chodź tutaj.
Chodź, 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 chodź. Płyniemy. Wracamy się. One tutaj czekają tam chyba 5 sekund tam wybrałem, żeby, lub 10, żeby czekały. Ich jest po prostu dużo, tych łódek. Widzisz, płynie kolejna na zastępstwo naszej. Aha, zapomniałem, że my jeszcze przypłyniemy na tą stronę.
No fajnie.
Poczekaj jeszcze chwilę. Siedzisz dalej w tej łódce, bo to piszę. Masz taki napisek, że następna stacja to jest stacja na wysokości? Masz taki napisek?
Tak, tak.
No to znaczy, że siedzisz wtedy. A jak nie masz takiego napisu, to znaczy, że nie siedzisz. No i idziemy na teraz tą stację. Jest całkiem sporo rzeczy do zrobienia. Na przykład ostatnia stacja tej naszej linii jest do zbudowania, bo jedyne co zrobiłem, to pociągi się przy niej zatrzymują. Co się stało? Dobra, chodź. Druga strona. Patrz, tu. Jak ty się nie umiał tu wejść? I ile mi skasowało? Mi tam parę tysięcy teraz skasowało, bo kilka razy wszedłem w jedno ten. Dobra, chodź, szybko, idealnie mamy pociąg. Chodź. Bo jak coś, to jak mamy teraz kółko, czyli pociągi zaczynają, czyli tak naprawdę nie ma jak jej rozbudować dalej.
Nie.
Nie wiem do końca, jak to zrobić.
O kurde.
To jest całkiem fajna stacja. Nie jest do końca zrobiona. Jedyne co, to możesz stąd wyjść, więc nie wychodzimy aktualnie, bo możesz tylko wyjść na dół. Ale fajna stacja, co nie?
No.
Została nam chyba ostatnia stacja. No. I tam się przesiądziemy na łódki. Zobacz, patrz. Potem z tych łódek wrócimy tutaj i pojedziemy w drugą stronę. Patrz, jak ostatnia stacja wygląda. Tu nic nie ma. A nie! Ostatnio zbudowałem tutaj sandstone. Dobra, chodź do tych łódek.
Są łódki?
No. Chodź, tutaj wsiadamy. Tu, no, Bauer, to jest stacja wyjściowa. Jak coś, to
O.
te pociągi jeżdżą już w kółku. Nie wiem, jak zrobić, żeby pociągi nie wracały od razu do depo po zrobionej calutkiej okrąg tego, ale no cóż. I patrz, tutaj jak jesteśmy, to wyjdź na chwilę. Patrz, moim pomysłem jest, żeby wejść do tego lodowego kolca, zjechać na dół, na przykład na taką wysokość i zbudować tutaj jakąś linię nową. Tutaj wypłynąć może. Patrz, żeby zbudować tu linię, bo to jest kolejny kontynent.
Mm.
Rozumiesz, o co mi chodzi, co nie?
No tak.
Bo aktualna linia to jest 6 przystanków. Dobra, ale teraz chodź tutaj, bo jeszcze trochę do zobaczenia mamy, a film trwa już 8 minut.
Chodź, wsiadaj. Ej, nagle zaczęło się świecić. Niestety nie ma skinów, bo Kraket nam premium dla tego tutaj pana za mną.
Ho? Chodź.
Wrócimy, przysiądzie...
Za niedługo się ogarnie.
Co?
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 No, za niedługo się ogarnie.
No ale jeszcze dla innej członkini klanu idiotów. Wiesz. Chodź, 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 chodź. Pociąg. No, idziemy naprzód. Teraz przejedziemy... Przód jest w drugą. Przecież my jedziemy w drugą stronę. Jak ci powiem, teraz będziemy wjeżdżali w ziemię, bo tutaj jeszcze nie zbudowałem.
Aha.
Bo tutaj są automatyczne dobudowy, no ale zapomniałem jeszcze o tym. Jedziemy do stacji głównej. Nie, idziemy do stacji przecież wioska. Jedziemy do pierwszej stacji, a potem wracamy na główną. Bo chcę ci jeszcze ją pokazać, bo trochę tam budowałem. Chodź, bo będziemy jechać. Trochę to potrwa, no ale przecież jest nas tylko dwóch, więc... Z tego co pamiętam, to chyba podałem na każdą linię, jak jest 6 stacji, to 4 pociągi lub 5 pociągów. Żeby nie było tak, że na każdej stacji jest jeden pociąg.
No okej.
Bo tak nie chciałem być tak dobry. Kurde, chciałem się zmieścić w ramach 10-minutowego odcinka, jest już prawie 11 minut.
<laughs>
No cóż. Jesteśmy już bardzo blisko stacji głównej.
Tak.
Jak coś, to tam w stacji głównej z tyłu jest zrobione fontanna z aksolotlami. Niestety woda, wiesz, z bagna, bo to jest częściowo na bagnie, bo postanowiłem, że stacja główna będzie dosłownie w głównym miejscu.
No.
A wiesz, dlaczego tak wszystko jest dobrze oświetlone? Wszystkie te stacje?
Nie wiem.
Bo że nie te lampy to tylko, wiesz, dodatki. Główna rzecz, której używałem...
No.
Czekaj, wyjdę na chwilę. Zostań, zostań, ja na chwilę wyjdę, żeby zrobić tunel. Dobra? No je, no! Pociąg mi uciekł. <laughs> Główną rzeczą, jaką tutaj używałem, było coś takiego, co się nazywa light.
E,
Czyli światło.
mhm.
Po prostu wyjdź, wyjdź teraz, wyjdź, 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 wyjdź z pociągu.
Poczekaj ze dwu.
O kurde. Teraz jeszcze nie będzie linku do tego serwera, bo jeszcze jest stworzony, tak w ramach innych. Ale będzie ten serwer nowy Discorda.
Dodatkowo trochę go ulepszymy, więc będzie po prostu można tam fajnie pograć. Będą tam na przykład różne gry typu Minecraft, Amogus, jeśli ktoś będzie chciał pograć razem, będzie można tam przyjść. I to będzie jednocześnie tego kanału mojego, a jednocześnie kanału klanu idiotów. Dodatkowo, nie wiem, będą tutaj wysyłane filmy typu... Czemu? No cóż, to nie pokażemy z PM, tylko pokażemy tylko ja. Więc pokażę wam tą stację, a także pokażę wam ostatnią rzecz potem. Tu wychodzimy, mamy parę dróg, ale możemy pójść tędy. Kurde. Mamy tu wyjście. No i tak to wygląda. Jest wioska. Tam gdzieś jest depot. Wracamy pojechać. Aż dziwne, że jak na przykład jedzie się w zonie 0, to dostaje się tylko jeden pieniądz za przejazd, a zona... Dobra. Jedziemy teraz do zony pierwszej, bo to jest zona 0. Teraz pójdziemy do zony pierwszej, jak przyjedzie ten pociąg. Przesiądziemy się na linię pierwszą wysokoprędkościową. Taka jedna rzecz, tylko... Edit. Cyk. Czyli aktualnie nie ma jeszcze pociągów na tą stację. A stacja wioska to jest to... Wiecie dlaczego tu nie ma? Bo po prostu tam jest depot, czyli to jest stacja pierwsza, a to jest stacja końcowa. Po prostu tak jest. No i już. Ja nic nie poradzę na to. Jezu, za ile będzie ten pociąg? To jakbyśmy wsiedli, to byśmy pojechali do depot i zostalibyśmy po prostu wyrzuceni z tego depot. Stacja kolejny jest za 14 sekund, a kolejny dopiero za 2 minuty. O! Zaraz będzie ten pociąg wreszcie. Dobra, wsiadamy i jedziemy. Buduję stację tak naprawdę w dwóch stylach, ale wiem, że jest więcej. Nie mówię, że w stylach z bloków, tylko w stylach... Albo buduję jeden peron z dwoma torami, albo dwa perony i dwa... No, zawsze są dwa tory, ale albo dwa tory są razem obok siebie i są dwa perony, albo jest jeden peron i po dwóch stronach są te. Są... Dobra. Idziemy do tego i zjeżdżamy na najniższe piętro.
Ja zaraz skończymy. Jesteśmy już tutaj. To jest... Będzie za 25 sekund wróci tutaj. A ja w tym czasie zdążę to skończyć. Aha. Teraz wam pokażę, jak mniej więcej się na przykład tworzy. Tu macie stacje. Wszystkie. Tu macie depot. Tu macie na przykład linię. O. Właśnie słyszałem, że przyjechał pociąg, ale nie, to nie jest w naszą stronę. Stacja główna. Troszkę ją powiększymy. I koniec. Pociąg, mamy trochę czasu, ponieważ pociągi wysokoprędkościowe, przynajmniej u mnie, czekają 35 sekund. A ten pociąg jeszcze musi wrócić do depot i dopiero wtedy wyjedzie, więc wy, jeśli ktoś będzie potrzebował, to jeśli ktoś chce już mieć moda, to ta modyfikacja nazywa się MTR, Minecraft Transit Railway. Jeśli ktoś już potrzebuje, no ale aktualnie jeszcze nie będę podawał IP. Bo jeszcze jest tam parę małych modów, więc dobra. To jak już jesteśmy, to wsiadamy do środka. Na przykład zajmiemy tutaj miejsce przy oknie. Stacja jest tak naprawdę głównie skończona. Zostało parę stacji do zrobienia. Co ja jeszcze mogę powiedzieć? Dlaczego mnie przez taki czas nie było? Zacznijmy od tego, że trochę się wypaliłem. Na przykład jak od początku kanału tego, czyli 2021, bo wtedy oficjalnie ten kanał powstał. Jeszcze miałem wcześniej drugi stary kanał, który niestety został zniszczony, dzięki czemu, przez co nie mogłem filmować. Czyli tak naprawdę od 2019 roku nagrywam to samo, tylko gameplaye. Więc będą też, więc się wypaliłem. Ja już miałem, kurde, znowu muszę siadać do tego nagrywania. Więc po prostu zrobiłem i już parę razy miałem taką przerwę. No ale teraz się kończy i będzie więcej po prostu różnego rodzaju filmów, żebym się nie wypalił znowu tak szybko. Plus końcówka roku, większość pewnie moich widzów też chodzą do szkoły, to jeszcze nie nasz pociąg, więc domyślacie się, o co mi chodzi. Końcówka szkoły to trzeba jeszcze lekko poprawić oceny, jeśli by się dało.
No i parę jeszcze rzeczy jest, na przykład jeśli ktoś był wtedy na Discordzie, to pewnie widział, co tam się działo od paru tam, chyba paru tygodni przed tym, jak usunąłem serwer Discordowy, tak naprawdę na znowu jeszcze dłużej przestałem nagrywać. No i parę innych rzeczy. No ale teraz na nowo mam chęci, znowu chcę to nagrywać i tak dalej, więc będzie więcej filmów, od razu mówię, bo też będą wakacje, nie miałem też zbytnio czasu. No i teraz będziemy powoli kończyć ten film. Uwaga, to jest jeszcze stacja bez nazwy, bo nie miałem pomysłu. Po prostu pojedziemy stąd na górę i zrobię wam na przykład, jeśli chcecie po polsku, zrobię ten poradnik do tego. Wjeżdżam na górę, no i tak wygląda stacja aktualnie ostatnia. Czyli to jest tak zwana stacja bez nazwy, bo jeszcze nie zrobiłem dla niej nazwy. I to jest odcinek pierwszy, sezon drugi z MTR. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jeśli chcecie, to dajcie łapkę w górę, suba i zapraszam na kolejne filmy. Może znowu uda nam się zrobić ten 1000 wyświetleń jak na ostatnim. Cześć!